To dzięki swemu zdziwieniu ludzie zaczęli poznawać świat w sposób naukowy. Gdy umiesz się dziwić, stawiasz pytania. A co jeśli nie wiesz, jak na nie odpowiedzieć? Zapytaj naszych naukowców.
Panowie, tutaj jeszcze zostało takie pytanie z Małopolskiej Nocy Naukowców. Mam wrażenie, że nie wyjaśniliśmy go wtedy do końca, więc może powiemy coś więcej. Mianowicie, dlaczego dochodzi do przyciągania podczas wymiany bozonów? No właśnie, może najpierw czym jest bozon?
Bozon to jest, to jest cząstka pola. To jest cząstka, która w teorii pola ma spin całkowity. Wszystkie, wszystkie te bozony, które odpowiadają za znane nam oddziaływania, to są obdarzone spinem jednostkowym. W przeciwieństwie do cząstek materii, które, które mają spin połówkowy. Spin, dla przypomnienia, to jest, to jest wewnętrzny moment pędu.
Komplet bozonów, to jest te, te szczególne bozony, które rzeczywiście odpowiadają za oddziaływania, bo na przykład atom helu też jest bozonem
A może...
Tak,
Mhm.
w sensie kategorii.
tak.
Natomiast te bozony, o których mówimy, to są
Tak, tak, to prawda. To prawda. Bozony oddziaływania, tak.
Właśnie, a o, o jakich bozonach w ogóle mówimy? Może będzie prościej.
Rozumiem, że mówimy o tych bozonach, które odpowiadają za fundamentalne oddziaływania w przyrodzie. Najprostszym przykładem jest foton, czyli cząstka światła. Ona odpowiada za oddziaływania elektromagnetyczne. Natomiast w przyrodzie, znaczy wiemy o, na pewno o istnieniu jeszcze cząstek, które pośredniczą w oddziaływaniach silnych, to są tak zwane gluony, i w oddziaływaniach słabych to są bozony W i Z.
No dobrze, to teraz dlaczego dochodzi do przyciągania? Może czy zawsze bozony się przyciągają, czy też jest możliwe odpychanie
No.
przy wymianie bozonów?
Może być.
Ależ oczywiście to każde dziecko w szkole wie, że ładunki elektryczne mogą się przyciągać albo odpychać, w zależności od tego, czy są jednoimienne, czy, czy, przeci-, czy przeciwnego znaku.
Albo odpychać.
Okej. Czyli bozony mogą przyciągać i bozony mo- mogą odpychać.
Jest.
No dobrze, ale dlaczego dochodzi do tego przyciągania, tak? Czyli to jest teraz sedno tego pytania. Dlaczego?
No i, i to jest bardzo dobre i trudne pytanie.
Tak.
Zależy, jak chcemy na nie odpowiedzieć, czy prosto, ale nie kompletnie, czy kompletnie, co jest w zasadzie niemożliwe w tych warunkach.
To prosiłbym prosto.
Prosto, a, a nie kompletnie. To wynika z kwantowej natury oddziaływania. Znowu. Z, i zasady nieoznaczoności może też w pewnym sensie. Jeżeli sobie klasycznie wyobrazimy oddziaływanie jako wymianę jakiegoś obiektu, to rzeczywiście wtedy może wyłącznie następować odpychanie, prawda? Wyobraźmy sobie, że rzucamy piłkę między sobą, to, to ten impact, czy też no po prostu zasada zachowania pędu powoduje, że, że zawsze się odpychamy. Natomiast w mechanice kwantowej tak nie jest. Jeżeli, jeżeli wymieniamy, jeżeli wymieniamy bozon, no wyobraźmy sobie foton pomiędzy dobrze zlokalizowanymi w przestrzeni obiektami, to, to pęd, który jest wymieniany pomiędzy tymi cząstkami, wcale nie jest dobrze zdefiniowany. A w każdym razie niekoniecznie musi, musi być skierowany tak samo jak, jak tej klasycznej piłki. I w rzeczywistości jest tak, że oczywiście oddziaływanie na odległość, bo mówimy na przykład o, o oddziaływaniu elektrostatycznym. Oddziaływanie elektrostatyczne to nie jest prosta wymiana rzeczywistego fotonu. Rzeczywisty foton, jeżeli byśmy wyemitowali z jednego punktu i zaabsorbowali w innym punkcie, to tak samo jak w przypadku klasycznej piłki musiałoby dojść do odpychania się tych dwóch obiektów. Natomiast oddziaływanie, to znaczy pole na przykład elektrostatyczne i oddziaływanie pomiędzy dwoma ładunkami, to jest wymiana, ciągła wymiana dużej ilości wirtualnych, wirtualnych fotonów. I te wirtualne fotony mogą przekazywać zarówno powiedzmy pęd, który by powodował odpychanie, jak i przyciąganie. I teraz tu już wkraczamy w tę część odpowiedzi, która nie, nie jest prosta do, do przekazania, ale rzeczywiście tak jest, że jeżeli, jeżeli w przypadku oddziaływań elektrostatycznych. Jeżeli ładunki są jednoimienne, to prawdopodobieństwo tego, że, że przekazany pęd będzie działał tak, że się będą odpychać, będzie większe, a w przypadku tych, w przypadku, kiedy są różnoimienne, to prawdopodobieństwo tego, że się będą przyciągać, jest większe niż, niż to, że odpychać.
Nie, może wa- warto dodać, że to jest oczywiście pojęcie cząstek wirtualnych nie jest specjalnie proste, bo, no bo to jest pewien model, który, znaczy one samej swojej natury nie są obserwowalne. Gdy są obserwowalne, stają się rzeczywiste. W związku z czym trzeba pamiętać, że to jest pewien model oddziaływania, który budujemy i on w cudowny absolutnie sposób pasuje do eksperymentu i to jest jego jakby ostateczna, ostateczny sprawdzian. No jak, jak wynik rachunku można zmierzyć w laboratorium do piętnastego miejsca znaczącego, to można sugerować, że coś jednak w tym rachunku jest dobrego.
Panowie, mamy takie pytanie jeszcze z Małopolskiej Nocy Naukowców, ale odpowiedź na to pytanie pozostawiła mi lekki niedosyt, muszę przyznać. Dlatego chciałem wam zadać je jeszcze raz, a mianowicie grawitacja. Dlaczego grawitacja przyciąga?
Jak nam przedstawił grawitację Einstein w ogólnej teorii względności? Otóż, co on powiedział, że grawitacja to jest, zredukował, że nie mamy przestrzeni, a w niej siłę grawitacji. Grawitacja wynika z zakrzywienia przestrzeni. Tak jakbyśmy na przykład Słońce przyciąga, ponieważ przestrzeń wokół Słońca w pewien sposób jest zakrzywiona. Tak jakbyśmy taką płachtę rozciągnęli, to położyli Słońce, wszystko będzie w tą dziurkę wpadać, czyli ona przyciąga.
Grawitacja, wykrzywiając przestrzeń, zmienia kształt torów, po których poruszają się ciała. Zmienia kształt toru najkrótszej drogi. Przestaje on być linią prostą, staje się linią zakrzywioną.
Panowie, ale czy my rozumiemy, dlaczego grawitacja przyciąga, a nie na przykład odpycha?
Nie do końca. Równanie Newtona opisujące oddziaływanie grawitacyjne. Jego rolę w, w ogólnej teorii względności, względności spełnia równanie Einsteina. No i ono akurat determinuje krzywiznę przestrzeni w taki, a nie inny sposób. Mówi, dla danego rozkładu masy i energii kształt przestrzeni będzie taki.
Czy nie jest tak?
A w przestrzeni, która ma zadany w ten sposób kształt, materia, fotony również, wszystko poruszać się będzie po najprostszych możliwych drogach w taki, a nie inny sposób. To w zasadzie nawet nie Einstein powiedział, tylko, tylko Riemann.
Czy możemy chociaż stwierdzić, że grawitacja działa tak samo wszędzie? Czy na przykład grawitacja na Ziemi, a nie wiem, gdzieś tam na Andromedzie albo hen, hen jeszcze dalej, to, to ta siła grawitacji działa w ten sam sposób, czy na przykład może działać inaczej?
Ale to jest bardziej ogólne pytanie, czy fizyka jest,
No pytanie jest...
no właśnie, czy prawa fizyki są, są uniwersalne? Jeżeli założymy, że równania Einsteina są uniwersalne, tak jak wszystkie inne prawa fizyki, to, a nic nie wskazuje na to, żeby nie były, bo jeżeli by choćby to, że wszechświat obserwowany, nawet te no, najdalsze obiekty, które możemy zobaczyć, no wydają się, rządzo, że są rządzone tymi samymi prawami, ponieważ mamy te same spektra emisji choćby światła. Jednym słowem fizyka kwantowa, teoria pola wygląda, że działa tak samo w najdalszych zakątkach wszechświata. Tak samo ruch planet i galaktyk wygląda tak samo, czyli grawitacja najwyraźniej działa identycznie, niezależnie od tego, gdzie się znajdziemy w, we wszechświecie.
Że po prostu istnieje pewien spektrum hipotez, które obecnie obserwowany wszechświat usiłują wyjaśnić. Są hipotezy, które no, z grubsza biorąc większość społeczności naukowej akceptuje jako te najbardziej prawdopodobne. I są hipotezy nieco bardziej egzotyczne, na przykład takie, które mówią o niewielkiej zmianie stałych, stałych w tym przypadku fizycznych w czasie, wystarczająco małej, żeby nie, żebyśmy nie byli w stanie tego stwierdzić w naszej skali czasu, ale ukazującej nam się jako zmianę tempa rozszerzania wszechświata na przykład. Inny, inny, inne wytłumaczenie ciemnej materii z kolei, która powoduje, że krzywe rotacji galaktyk nie do końca pasują do tego, co sobie wyobrażamy, jak patrzymy na galaktyki, prawda? To znaczy i, i istnieje znów jedna z alternatywnych hipotez, która mówi, a to raczej jest tak, że, że może prawo grawitacji na bardzo dużych odległościach jest nieco zmodyfikowane, że wygląda inaczej, prawda?
I
Ale to trzeba pamiętać, to są hipotezy, które do tej pory ani nie zostały jakoś mocno potwierdzone, ani sfalsyfikowane.
ten pod...
Nie wiemy, to, to no jak normalnie w nauce.
Tak. Dużo bardziej atrakcyjne są te teorie, które zakładają, że na bardzo małych odległościach grawitacja się inaczej zachowuje, niż to, że się zachowuje na bardzo dużych.
Tak.
<laughs> Mówiliśmy tutaj dużo o tym, co wiemy, a czego nie wiemy. No, niestety z grawitacją jest, jest ten problem, że wszystkim nie ma, nie mamy kwantowej teorii grawitacji. W związku z tym tak naprawdę nie wiemy tego o grawitacji, co wiemy o, o wszystkich pozostałych oddziaływaniach. Natomiast w przypadku grawitacji, no mamy owszem bardzo dobrze teorię, ogólną teorię względności, ale to nie jest, to nie jest teoria kwantowa.
Dobra. I jeszcze jest jedno.
Można nawet jeszcze dodać, że tak naprawdę to mamy, znaczy sytuacja jest jeszcze gorsza. Mamy kwantową teorię grawitacji, tylko ona nie działa. Feynman, jeden z twórców teorii pola i, i, i mechaniki kwantowej, stworzył, znaczy po prostu napisał kwantową teorię grawitacji, nawet jest książka z wykładem na ten temat i pokazał pod koniec tego całego wywodu, że to nie działa.
Że to nie działa.
<laughs> Więc to, to jest w tym sensie, że mamy metody robienia kwantowych teorii i one kompletnie nie działają dla grawitacji.
No jest jeszcze kłopot. No, no, tak.
Produkują teorię, która nie zgadza się z rzeczywistością. Marcinie, przepraszam, przerwałem.
Tylko jeszcze trzeba, chciałem dodać, tylko, że badanie grawitacji na małe odległości to jest było wielkie wyzwanie eksperymentalne, ponieważ wszystkie inne oddziaływania są na tych odległościach dużo silniejsze. I my tej grawitacji będziemy mieli kłopot, żeby ją obserwować.
No to myślę, że już tak standardowo, tradycyjnie przedstawiamy sylwetki naszych kanapowiczów. Marcinie, czym ty się zajmujesz? Co cię najbardziej fascynuje w nauce?
Podobnie tutaj jak koledzy jestem fizykiem, a pracuję przy eksperymencie Atlas w CERNie. To jest eksperyment na wielkim zderzaczu hadronów, czyli jeden z tych, który odkrył bozon Higgsa, oddziaływania. I czym się zajmuję tam? Głównie analizą zebranych danych, wyciąganiem wniosków, ale ostatnio także tym, jak poprawić nas detektor w następnej wersji, jak jak zrobić nowe elementy detektora. A oprócz tego jeszcze interesują mnie zagadnienia sztucznej inteligencji, a w zasadzie jak ją zastosować w fizyce, jak zautomatyzować rozpoznawanie obiektów, obrazów, zdarzeń fizycznych.
Zapewne i w Twojej głowie kłębi się mnóstwo pytań na temat fizycznego świata, w którym żyjemy. Jeśli chciałbyś, abyśmy na te pytania odpowiedzieli, wyślij je na nasz adres mailowy kanapa fizykow małpa i f j kropka edu kropka p l. Możesz też dodać, ile masz lat, wówczas nasi naukowcy dostosują swe odpowiedzi do Twego wieku. Czekamy. Tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku.